Płacząca Matka Boża Częstochowska w Archikatedrze w Łodzi. Czy nadchodzi kataklizm na świecie? Po obrazie Matki Bożej Częstochowskiej łzy płyną od trzynastego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, być może i wcześniej, ale tego dnia pierwszy raz zarejestrowano je telefonem. Zdjęcia płaczącej Maryi poniżej zrobiłam osiemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w łódzkiej Archikatedrze, ulica Piotrkowska dwieście sześćdziesiąt pięć, Łódź. O dwunastej trzydzieści za pozwoleniem księdza. Widziałam płacząca Maryję pierwszy raz siedemnastego grudnia od kobiety, która mi wskazała na obraz. Widziałam wyraźnie, że obraz jest mokry. Kapłan, który był ze mną, dotykał obrazu i potwierdził, że w oku jest wilgotna kropla. Napisała Iskra z nieba Maryja do księdza Gobiego. Fragment o dawanych łzach. Łzy i krew. Chcę pomóc tej biednej ludzkości powrócić do Pana drogą nawrócenia i skruchy. Dlatego daję jej oczywiste znaki mojego macierzyńskiego bólu i mego bolesnego zatroskania. Sprawiam, że z niektórych moich wizerunków płyną łzy. Czy dziecko może nie wzruszyć się, widząc łzy swojej matki? Jakże możecie wy, moi synowie, nie wzruszyć się, widząc waszą niebieską mamę płaczącą? A jednak nie przyjmuje się i nie daje się wiary tym tak poważnym znakom, które wam dziś daję. Co więcej, sprzeciwia się im otwarcie i odrzuca je. Przeszkadzacie przez to mojemu ostatniemu działaniu, mającemu was doprowadzić do zbawienia. Dziewczyny podjęły modlitwę czuwania przy Maryi w tym czasie przez trzy dni i uruchomiły kalendarz do zapisów na trzydziestominutowe modlitwy, aby zawsze ktoś był przy mamie. Ruszają dziś o dwudziestej czwartej w nocy. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.